W Plaza Cafe gościmy dzisiaj członków szkolnej telewizji T V dwadzieścia jeden, którzy już niebawem swoje pasje będą mogli realizować w profesjonalnym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzięki wygranej w konkursie Nowoczesna Szkoła zdobyliście dziesięć tysięcy złotych i niebawem powstanie w waszej szkole studio. Film, który pozwolił wam zwyciężyć w konkursie, zajęliście trzecie miejsce na blisko sto możliwych, robiony był aparatem fotograficznym, więc domyślam się, że wiecie, jakiego sprzętu potrzebujecie.
Lepszego.
Na pewno jakąś y, dobrą kamerę, dzięki której będziemy mogli dobre naprawdę materiały przygotowywać, bo teraz no, jest nam trudno takim aparatem nagrać coś dobrego, tak?
Zdecydowanie.
Ostatnio przy okazji zajęć w waszej szkole odwiedziliście studio jednej z lokalnych telewizji. Powiedzcie, co zobaczyliście i co zrobiło na was największe wrażenie.
Obejrzeliśmy całe studio telewizyjne. Pan, który oprowadzał nas, y, opowiedział nam wszystko o, o, o tych y, pomieszczeniach. Pokazał nam cały sprzęt, wszystkie kamery.
A czy widzieliście siebie na przykład, ty, czy widziałeś siebie w takim właśnie miejscu w przyszłości?
Wyobrażam sobie siebie siedzącego za kamerą, a nie przed. Kamera mnie krępuje.
I tym zajmujesz się w szkolnej telewizji, tak? Realizujesz materiały?
E, tak.
Powiedz, jakie udało ci się już zrealizować?
Chyba wszystkie, nie licząc niektórych wywiadów, którymi zajmował się, zajmowała się osoba, która również montuje nasze materiały, jest to Mateusz.
To powiedz, jak wyglądała taka praca, kiedy jednak to ty przygotowywałeś materiały?
Ciężko było o statyw, więc zawsze starałem się trzymać ręce jak, naj, jak najmniej ruchomo. Zawsze w jednym miejscu, po to, by jakość była jak najlepsza. Jest to w sumie trochę męczące, ponieważ utrzymać dobrze ręce przez cały ten czas, żeby nie, żeby materiał na tym nie ucierpiał, jest dosyć trudne.
Ty z kolei wraz z koleżanką wiem, że doskonale czujecie się przed kamerą i widzicie siebie właśnie w tej roli, tak?
Tak. Tak, jako bardziej tak dziennikarki.
Tak, prowadzące jakieś różne y, programy telewizyjne, wydarzenia. No, po prostu dobrze się w tym czujemy. Na początku było jakieś tam takie, były trudności, ale po kilku takich występach przed kamerą myślę, że nabrałyśmy takiej swobody i coraz lepiej się w tym y, spełniamy.
Tak. Teraz już nie ma takiego stresu, jak na przykład mamy z kimś rozmawiać, to teraz już nie zacinamy się i na przykład mówimy płynnie i zadajemy te pytania tak w miarę dobrze.
To kiedy powstanie studio, jakie macie pomysły na realizację kolejnych materiałów?
Z tego co wiemy, to już jest y, wszystko wykończone. Teraz czekamy tylko na wstawienie sprzętu i będziemy mogli zaczynać.
To teraz pytanie, jakie materiały powstaną w tym studiu?
Myślę, że takie jak dotychczas wydarzenia właśnie będziemy nakręcać po upływie miesiąca lub może jakimś dłuższym okresie.
No i będziemy zamieszczali tam takie najważniejsze y, informacje z tych y, minionych miesięcy. Czy były jakieś uroczystości, imprezy szkolne, coś w tym stylu właśnie.
Wiem, że od nowego roku, kiedy powstała wasza telewizja, realizujecie program z kamerą przez szkolne korytarze. I teraz takie pytanie moje jest, czy osoby, które są angażowane do waszych materiałów, nie boją się kontaktu z kamerą? Czy chętnie współpracują?
Mi się...
No niektóre się stresują, nie? Tak. Niektóre się nawet czasem bardzo boją i nie chcą się wypowiadać, bo stres ich po prostu zżera. A niektóre to tak na luzie powiedzą, skończą.
Teraz angażuje się już y, klasa Media Art, która właśnie powstała w tym roku. Coraz bardziej zaczyna właśnie realizować, spełniać się w tym, y, w tym profilu. No i mamy, możemy liczyć na zawsze ich wsparcie w, właśnie w tych wydarzeniach.
A powiedzcie jeszcze na zakończenie, co daje wam działanie właśnie w szkolnej telewizji?
Zdobywamy tak właściwie doświadczenie, bo myślę, że każdy, który bierze, kto bierze udział w tej szkolnej telewizji, ma jakieś plany przyszłościowe z tym powiązane. Na przykład my tutaj z koleżanką wiążemy jakieś plany tam z dziennikarstwem czy z pracą właśnie w telewizji. Myślę, że pomagają nam takie zajęcia. Wiemy już, jak to mniej więcej wygląda. Możemy sprawdzić się już w gimnazjum, czy podoba nam się taka praca.
No, z jednej strony to też jest na przykład przyjemność, bo ja lubię takie rzeczy, na przykład stać przed kamerą, em, rozmawiać z kimś. Mi to sprawia przyjemność po prostu.
I komu możecie dziękować, że powstała właśnie taka inicjatywa, że macie telewizję? Kto jest pomysłodawcą i, i komu należą się właściwie podziękowania?
Na pewno pani dyrektor, która też właśnie poda taki pomysł, żeby uczestniczyć w tym konkursie.
Ona nas wspiera, chociaż głównym takim pomysłodawcą był właśnie nasz wychowawca, pan Wojciech Olszewski.
Też tak.
I teraz y, naszymi opiekunami jest właśnie nasz wychowawca oraz y, pani Kulik i pani Iza z biblioteki.
To oby wspierali was jak najdłużej i obyśmy mogli zobaczyć wasze kolejne materiały. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.